Cześć, witajcie. W pierwszym styczniowym odcinku mówiłam o swoich planach związanych z uprawą ogródka względem kalendarza biodynamicznego, inaczej księżycowego. No i właśnie chciałabym w tym roku bardzo ten kalendarz przetestować, o ile te uprawy faktycznie będą wszystkie lepsze i o ile mi będzie się lepiej pracowało właśnie w oparciu o taki kalendarz. Czym w ogóle jest kalendarz biodynamiczny i na czym polega mniej więcej uprawa w oparciu właśnie o ten kalendarz. Zapraszam Was serdecznie na ten odcinek. Uprawa ogródka warzywnego, ogrodu ozdobnego w oparciu o kalendarz biodynamiczny jest to trochę taki powrót do korzeni. Nasi przodkowie, którzy uprawiali ziemię, właśnie robili to w oparciu o rytm dobowy, o rytm światła, jak i również o fazy księżyca. Ja właśnie bardzo sobie cenię ten stary model uprawiania ziemi, bo on był taki bardziej związany z naturą, bardziej podporządkowany właśnie prawom natury, które pomagały bądź przeszkadzały w tej uprawie. I wydawać by się mogło, że oczywiście tutaj biodynamika, fazy księżyca, że to takie trochę bajki i wróżenie z fusów, ale niekoniecznie, ponieważ są badania naukowe, które również pokazują to, że rośliny lepiej rosną w odpowiednich fazach księżyca. Ja jestem bardzo ciekawa, jak taka naturalna, pierwotna metoda uprawiania ogródka sprawdzi się w dzisiejszych czasach. Ogrodem zajmujemy się wtedy, kiedy mamy czas, najczęściej w weekendy. No i trudno to jeszcze wszystko dopasować do jakichś rytmów zmianowania księżyca. Ja swoją tegoroczną pracę w oparciu o kalendarz właśnie biodynamiczny czy księżycowy oparłam na publikacji pani Magdaleny Przybylak-Zdanowicz Ekologiczny Poradnik Księżycowy. Jest to naprawdę świetna, bardzo szczegółowa publikacja, która ukazuje się co roku. Nie jest to żadna reklama. Robiąc rekonesans, trafiłam właśnie na tą sprawdzoną pozycję. Ma ona bardzo wielu zadowolonych użytkowników. Jak sama nazwa kalendarz księżycowy mówi, tutaj jakby pracę opieramy na fazach księżyca. Fazy księżyca od nowiu do pełni poprzez odpowiednie kwadry. Jest to taki cykl miesięczny. Nów jest wtedy, kiedy księżyc jest niewidoczny, kiedy nie widzimy go na niebie i stopniowo tego księżyca przybywa.
W momencie, kiedy jest takim rogalikiem, jest to pierwsza kwadra i przybywa go do pełni. No i później stopniowo następuje trzecia kwadra, czyli odejmowanie tego księżyca aż do kolejnego nowiu. Okres od nowiu do pełni, czyli księżyc przybywający, jest to najkorzystniejszy czas na wysiew i sadzenie roślin jednorocznych plonujących nad ziemią. Badania naukowe dowodzą, że jest to czas, kiedy właśnie rośliny zdecydowanie lepiej kiełkują, szybciej i zdrowiej rosną i są bardziej odporne. Z kolei okres od pełni do kolejnego nowiu, czyli księżyc ubywający, jest to najlepszy czas do siania roślin wieloletnich owocujących pod ziemią. Wtedy też przesadzamy rośliny wieloletnie, byliny i cebulę. I jest to też najlepszy czas do zbioru roślin owocujących pod ziemią, różnych bulw i korzeni, czyli buraków, marchewek, pietruszek. Tutaj jakby ten rytm miesięczny faz księżyca jest najważniejszy, ale równie ważny jest rytm tygodniowy, wyznaczany przez poszczególne kwadry księżyca. No i tak w przypadku osób, które zajmują się rolnictwem, czy właśnie tak jak my ogrodnicy, mamy 4 kwadry. Jest to kwadra liścia, kwadra owocu, kwadra korzenia i kwadra uprawy. Kwadra liścia obejmuje okres między nowiem i pierwszą kwadrą, kiedy księżyca przybywa. Jest to najlepszy czas do siania i sadzenia roślin plonujących nad ziemią o mięsistych liściach, na przykład sałat, kapust, szpinaków. Ja Wam wrzucę tutaj taki spis właśnie wszystkich roślin, które podlegają pod kwadrę liścia. Właśnie wtedy jest najlepszy czas, żeby je siać i wysadzać. Kwadra owocu. Jest to okres między pierwszą kwadrą a pełnią. Najlepszy czas do siania, sadzenia roślin plonujących nad ziemią o jadalnych owocach, a więc wszystkich pomidorów, papryk, fasoli, bobu, ogórków, zbóż, wielu ziół, drzew owocowych i kwiatów. Wtedy zbiory owoców i ziół są najkorzystniejsze. Jest to też dobry czas do ścinania zrazów oraz do szczepienia. W kwadrze owocu, szczególnie na 2-3 dni przed pełnią, z powodzeniem można siać także wszystkie rośliny liściowe, a nawet korzeniowe, plonujące w danym roku. Jest to bardzo dobry czas do wykonywania przetworów, pieczenia chleba. Warto też w tym okresie wykonywać opryski przeciw chorobom grzybowym. Kwadra korzenia. Wyznacza ją okres ubywającego księżyca między pełnią a trzecią kwadrą. Najlepszy czas do siania, sadzenia roślin plonujących pod ziemią, korzeniowych, cebulowych i wieloletnich, bylin kwiatowych, np. buraczków, rzodkiewek, cebuli, dali, piwoni.
W tym okresie zaczynamy zbiory roślin korzeniowych i kontynuujemy aż do nowiu. Kwadra uprawy. Wyznacza ją okres między trzecią kwadrą a nowiem. Jest to czas niestosowny do siewów i sadzenia, za to najlepszy do wykonywania zabiegów uprawowych w ogródkach. Wtedy też warto rozprawić się z chwastami i zwalczać szkodniki. W tej kwadrze nawozimy glebę i zasilamy rośliny. Wrzucę Wam tutaj, jak wygląda taka rozpiska tutaj na styczeń z tego kalendarza. I według kalendarza właśnie w kwadrze korzenia najkorzystniejszy będzie 27 i 28 stycznia właśnie na wysiew roślin korzeniowych. Jeśli chodzi o zimowe cięcie drzew i krzewów, to według kalendarza najkorzystniejszy czas jest przy ubywającym księżycu w kwadrze uprawy tuż przed samym nowiem. Czyli taki najkorzystniejszy czas właśnie na cięcie czy drzewek owocowych, czy żywopłotów będzie dopiero na początku lutego, także w styczniu jeszcze nic nie będę dotykać.
Planując właśnie pracę z kalendarzem księżycowym, stwierdziłam, że może się to okazać o wiele łatwiejsze dla mnie, kiedy sobie po prostu przeanalizuję cały miesiąc i zaplanuję konkretne rzeczy na dane dni. Warto również wspomnieć, że w kalendarzu księżycowym informacje znajdą nie tylko ogrodnicy, ale również i hodowcy, również i rybacy. Jest tam pokazane, kiedy ryby, w jakich fazach księżyca najlepiej biorą, ale i również hodowcy pszczół. Pod koniec miesiąca zaczynamy kwadrę korzenia, czyli okres, kiedy warto wysiewać już rośliny korzeniowe. I ja tak przymierzam się do tego, ale to oczywiście zależy od warunków, jakie będą na dworze, no bo jak będzie śnieg, będzie zmrożona ziemia, no to niestety nic tutaj nie zrobimy. Staram się Wam zrobić taki plan również na luty, kiedy co sobie zaplanowałam właśnie względem kalendarza księżycowego. Za dzisiaj Wam już serdecznie dziękuję, pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnym odcinku.